Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a odchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad samym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść i pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna, surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi.
Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą.
Chcemy zapytać jak Piotr: Panie, czy to do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Co dzisiaj takiego ważnego dla nas chcesz przekazać?
Nie ulega dla mnie wątpliwości, że Jezus mówi do wszystkich. Wszystkich bowiem ogarnia nas swoją miłością i dla wszystkich pragnie zbawienia, ale przychodzi też do każdego indywidualnie. I to jest wspaniałe, że zakłada w nas swoje królestwo. Ale wtedy, kiedy my jeszcze nie do końca jesteśmy świadomi tego. Później długo musimy czekać, aż dorośniemy, by pojąć, co to znaczy, że Bóg w nas ma swoje królestwo. Przychodzą różnego rodzaju myśli, tęsknoty, marzenia. Mało myśli się o Królestwie Bożym, bo przychodzi świat, który wkracza w to królestwo, często je niszczy, porywa to, co cenne, ale Bóg czuwa nad nami poprzez swoją opatrzność, doświadczenia życiowe. Przychodzi bardzo osobiście do każdego z nas i prosi, aby zadbać o to Jego królestwo.
Wiesz, tak jeszcze mi się nasuwa to królestwo. Jezus mówił, Królestwo Boże jest w was, ale dzisiaj takie słowo praktycznie bez zrozumienia. Królestwo Boże. Nie ma królów.
No, właściwie niemodne słowo, niewielu jest królów na świecie. Niemniej jednak jest to coś, co związane jest z, z ogromną tajemnicą. Królestwo łączy się z zamkiem, z zabudowaniami, z rycerzami, z walką. I myślę, że specjalnie Pan Bóg mówi o Królestwie Bożym, ponieważ jest to ogromna tajemnica. Pragniemy wejść do tego królestwa, do tego zamku, odkrywać skarby, zakamarki. I tak jest. W, na, w nasze wnętrze jest pełne tajemnic, pełne zakamarków i musimy je penetrować, bo jeżeli spenetrujemy Królestwo Boże, to będziemy poznawać równocześnie Boga, Jego władcę i Pana.
I tak jeszcze myślę, Królestwo Boże to głównie duch.
Tak, to Duch Święty, który przez chrzest został złożony w naszym sercu, przenika nasz umysł, nasze ciało, naszą duszę i działa, po prostu działa w sposób niesamowity, doświadczalny. Można tego doświadczyć w różnych sytuacjach życiowych.
No właśnie, ty masz doświadczenie ostatnich dni, miesięcy, w których pozwolił nam Bóg trochę uczestniczyć. Opowiedz coś.
Ktoś porównał życie do autostrady po trzęsieniu ziemi. Myślę, że jest w tym bardzo dużo prawdy. Ta autostrada właśnie wiedzie do Królestwa Bożego, więc nie jest to wszystko takie proste. Żyjemy na co dzień Eucharystią, sakramentami, ale nie do końca dociera do nas waga tego wszystkiego, co się wydarza od strony duchowej. Mamy świadomość, że wznosimy ręce, śpiewamy, modlimy się, ale właściwie myślę, że w moim życiu dopiero cierpienie tak naprawdę zweryfikowało moją wiarę. Pokazało mi, jaka jest moja wiara, gdzie jest mój Bóg. I okazało się, że to właśnie w chorobie nowotworowej Bóg jest moim Panem, moim władcą i moim skarbem równocześnie. Jest gospodarzem mojego serca, bo kiedy zwróciłam się do Niego i zawierzyłam Mu swoją chorobę, swoich bliskich i to wszystko, co się będzie wydarzać, doznałam ogromnej ulgi i niesamowitego pokoju serca, który trwa do dzisiaj. Wszystkie terapie, jakie musiałam przejść, a było bardzo ciężko, rodziły jakieś przedziwne światło w moim sercu. Zawdzięczam to waszej modlitwie, zawdzięczam to wstąpieniu do odnowy w Duchu Świętym, grupy modlitewnej, która nieustannie modliła się. Ludzie, którzy mnie znali i nie znali, przesyłali mi obrazki z zamawianymi mszami. To było cudowne doświadczenie właśnie Boga, który posługuje się ludźmi.
No wiem, jak budowały mnie wszystkie rozmowy z tobą. Krótkie przez telefon, ale pełne takiej optymizmu, pełne takiej radości. W tym całym trudzie, bólu, w tym przecież często ciężkim znoszeniu chemioterapii, tych trudów choroby, a nigdy nie zauważyłam, żebyś mówiła, jest tak trudno, że nie dam rady.
To jest łaska, to są wasze modlitwy, to jest moje zawierzenie Bogu tak do końca, bo mogło się wydarzyć wszystko. Widziałam, że również wnoszę pokój do mojej rodziny, która była bardzo zdesperowana tą chorobą, która pojawiła się nagle. I to jest cudowne działanie Boga w świecie właśnie, w, w, w tym, co jest trudne, co jest przyjemne, co jest dostępne czy niedostępne dla nas. W tym wszystkim jest Bóg, Jezus Chrystus.
Piękne było też to wasze wspólne z Wiesiem bycie w tej chorobie. Widać było, jak ona was buduje, jednoczy.
Ile razy Wiesiu przychodził, czy na spotkanie animatorskie, czy na spotkanie wspólnotowe, to widać było tą jedność taką zupełnie inną niż do tej pory.
Myślę, że cierpienie jest takim dłutem Pana Boga.
Głębszą.
On rzeźbił w nas, w naszej rodzinie i nie przestanie tego robić, myślę, do końca naszego życia i oby tak było. Jeżeli boli, to znaczy, że to jest coś warte, że to jest tworzywo, które się poddaje Bogu. I to jest najważniejsze. Patrzenie na życie i na każde doświadczenie z perspektywy wieczności ma dla mnie ogromny sens, znaczenie i jest źródłem radości, jest niebem na ziemi po prostu.
Spodobało się zbawiać ludzi we wspólnocie i dlatego ten skarb, jakim jest wiara, jakim jest sam Jezus, dobrze jest przeżywać z innymi. I to właśnie daje wspólnota. To daje spotkanie modlitewne, to daje, jak już było powiedziane, modlitwa wstawiennicza, wspólne przeżywanie rekolekcji, spotkanie ze Słowem Bożym. I to, co Jezus nam dzisiaj mówi, nie patrzcie w dół, ale w górę i czuwajcie. A to czuwanie to jest ciągłe bycie w Bożej obecności, bo On przyjdzie kiedyś, czekamy na to, ale On przychodzi też w każdej chwili, w każdym dniu naszego życia, w codzienności, w codzienności. Nie zawsze jest to Jego przychodzenie radosne, nie zawsze napełnia nas radością, euforią, ale właśnie tak jak powiedziała Danusia, przychodzi On także w trudzie. I wtedy odnajdujemy ten skarb, którym jest On, że sami byśmy tego nie potrafili, ale razem z Nim jesteśmy gotowi wszystko znieść.
I tak jeszcze myślę o takiej odpowiedzialności za ten dar, który otrzymaliśmy. Nie wiem, czy w was też się budzi czasami taki lęk, czy wszystko czynię, aby ten skarb Boży nie tylko zatrzymać dla siebie, ale dać go innym, pokazać.
Bardziej nazwałabym to bojaźnią niż lękiem, bo lęk kojarzy mi się co, z czymś, co nie pochodzi od Boga. Natomiast Boga, bojaźń to jest takie, taki... Mm, mm, to jest taki lęk ogarnięty miłosierną miłością Boga.
Synowski lęk.
Podziwiam Boga za Jego miłosierdzie, za Jego miłość i lękam się, żeby nie urazić Go, żeby nie zranić Jego miłości. I to jest y, bardzo ważne.
Żeby czuwać, żeby nieustannie strzec tego skarbu złożonego w naszych sercach, pilnować go i no i nie bać się, bo jeżeli Bóg jest z nami, to któż przeciwko nam?
Tak właśnie myślę, że trzeba prosić Jezusa, by ten skarb, którym On jest w nas, był stale. Panie Jezu, zatroszcz się o to, byśmy tego skarbu nigdy nie utracili i byśmy wszyscy byli zawsze w Tobie, a Ty w nas.